Dawid Pasieka, który wraca dzisiaj do składu Podlesianki, no zaliczył mały epizod, ale debiut zaliczony w Betclic trzeciej lidze. Humor pewnie jednak nie najlepszy, bo tracimy bramkę w ostatniej sekundzie meczu tak naprawdę.
Tak, dokładnie. Gdzieś tam mieliśmy mecz pod kontrolą, tam w tych ostatnich, no, w ostatniej minucie, że tak powiem, głupi faul. Błąd sędziego również przy tym niestety i kończymy ten mecz remisem, gdzie bez problemu powinniśmy wywieźć stąd 3 punkty powinny zostać tutaj. Cieszy gdzieś ten powrót do zdrowia. No i nic, tylko dalej pracować, żeby w zdrowiu być cały czas.
Już jesteś gotowy do rywalizacji na 100%, jeżeli chodzi o miejsce w składzie, czy ta kontuzja jeszcze gdzieś tam jest odczuwalna?
Jest jeszcze odczuwalna, ale gdzieś tam jak rozruszam bioderko, to jestem w stanie rywalizować i wydaje mi się, że to jest kwestia może tygodnia i jestem na 100%.
Dzisiaj doczekałeś się tego debiutu, można to tak nazwać, czy tak do tego nie podchodzisz, liczysz jednak na nieco więcej minut na boisku?
Nie, nie, minuta to za mało, żeby to nazwać debiutem i liczę w następnych meczach na więcej po prostu.
No i pewnie okazja będzie, bo te problemy kadrowe mamy spore. No dzisiaj wypadły Wini, nie wiadomo co ze zdrowiem tego zawodnika. No ten szpital w Podlesiu niestety się powiększa.
Tak, no gdzieś tu już się otwiera furtka do zaliczenia większej ilości minut w następnym meczu. No ale to jest decyzja trenera i zobaczymy, co z tego wyjdzie i Winiemu życzymy powrotu do zdrowia szybkiego.